Hej, hej, witaj serdecznie, z tej strony Kamila. W dzisiejszym filmiku pokażę Ci, jak wykonać proste y, kartki y, tuszowane bezpośrednio na bazie bądź na y, kawałku y, papieru wizytówkowego i doklejane do wierzchniej warstwy. E, przygotowałam sobie z grubszego kartonu, takiego dosyć śliskiego z wierzchu, e, szablon. Wycięłam go wykrojnikiem, jajeczko. I tuszuję z jego użyciem, czyli z użyciem tego szablonu tuszuję sobie jajeczko. Moje prace są zazwyczaj mierzone na oko, <laughs> czyli postarałam się w miarę wybrać to jajeczko tak po środku mojej bazy. Natomiast wiem, że, że nie jest to idealnie po środku i jajeczko na pewno jest nieco wyżej, ponieważ zaplanowałam sobie, że na dole pod jajeczkiem będzie napis. Teraz nałożyłam na ten szablon z jajkiem, nałożyłam szablon w paseczki i mamy pisankę. W ten sposób będę tuszować każdą moją kartkę. Pomiędzy użyciem na kolejnych kartkach staram się papierem, ręcznikiem papierowym wycierać mój szablon z tuszu, ponieważ tusze Distress Oxide bardzo długo schną i bardzo wysoce prawdopodobne, że tusz mógłby się zachować na tym śliskim dosyć szablonie i no, przetransferować z nakładaniem każdego kolejnego koloru. A co za tym idzie, mogłabym uzyskać niestety jakieś zabrudzenia. Kolory tuszy dobierałam tak, aby ze sobą współgrały. Natomiast szablony, no tak jak widzisz, dobieram w miarę pasujące dla mnie wzorem. Część jest w kropeczki, część jest w jakieś tam inne plamki, tak żeby te pisanki były dosyć ciekawe, a zarazem wzory nie były przytłaczające. No i żeby oba kolory były widoczne. <laughs> Tuszuję z użyciem szczoteczek. To jest dla mnie najlepsze narzędzie, jeżeli chodzi o tuszowanie. Szczególnie jeżeli chodzi o tuszowanie z użyciem szablonu plastikowego.
ponieważ włókna bardzo do, dobrze sobie radzą z wszelkiego rodzaju przestrzeniami, niezależnie od tego, jakie te przestrzenie są duże i od tego, jaki szablon jest gruby. Natomiast gąbeczka może się niszczyć podczas tuszowania z użyciem szablonu. Także tutaj no, wybór zostawiam Wam. Tuszuję na macie silikonowej, pomimo że pod spodem mam matę szklaną i z matą szklaną dosyć dobrze się pracuje, jeżeli chodzi o tuszowanie. Ale, no właśnie, jest ale. Jeżeli tuszujecie na szkle, to papier będzie Wam się ślizgał. Natomiast tutaj ja sobie papier przykładam na bazie i bez problemu on mi się utrzymuje. To będzie widoczne, ponieważ ja później będę tuszowała jeszcze papier, żeby z niego zrobić wycinane napisy. No i wtedy nie będzie mi się chciało wziąć maty, <laughs> ale ostatecznie i tak po nią sięgnę. Także no, też uczulam na to, na tą jakość pracy. Są niektóre akcesoria, które ułatwiają Wam pracę, więc jeżeli macie je pod ręką, czemu nie skorzystać? Wykorzystuję kurki ze starego, bardzo starego zestawu stempli firmy Artemio. Kurki są proste, można takie w sumie narysować sobie odręcznie, więc też żaden, żaden problem, jeżeli nie macie tego typu stempli. Natomiast postawiłam na szybkość wykonania. Owszem, bardzo długo robiłam te kartki, to znaczy bardzo długo. Sama zabawa z wycinankami, z, z napisami dosyć długo mi zajęła. Natomiast cała reszta kartek jest szybka w wykonaniu, więc można dobrać zawsze taki napis, żeby, żeby jeszcze szybciej te kartki wykonać, czyli na przykład, nie wiem, odbitkę stemplową um, albo embosowany napis. Wszystko zależy od Was. Natomiast no, same te elementy, tak jak widzicie, dużo, dużo pracy nie wymagają i praktycznie bardzo szybko dzięki nim można stworzyć karteczkę. Jeśli zatem jak ja zazwyczaj z kartkami budzisz się na ostatnią chwilę, to takie kartki będą dla Ciebie idealne do wykonania. Tu jak widzisz są Cztery kroki. Pierwszy, tuszowanie jajeczka, drugi, tuszowanie wzoru na jajeczku, trzeci, przygotowanie odbitki, czyli jakiegokolwiek elementu takiego dekoracyjnego, dodatkowego, mogą to być na przykład zajączki, albo jakiś kwiatuszek wiosenny. No i czwarty, dodanie napisu i kartka gotowa. Więc naprawdę bardzo, bardzo polecam <laughs> ten typ tworzenia dla tych, którzy są w wiecznym niedoczasie <laughs> i tak jak ja robią wszystko na ostatnią chwilę. Też od dłuższego czasu planowałam wykonanie kartek wielkanocnych, ale ciągle gdzieś, gdzieś sprawy bieżące mnie odciągały od tego, więc no, zostawiałam to na, na, na później, na kiedy indziej. No i, i niebawem już święta, więc potrzeba będzie jakich kart, jakieś kartki wysłać do rodziny. Dobra, i teraz jest ten moment właśnie, gdzie szykuję sobie papier na napisy. I teraz, tak jak mówiłam, napisy możesz wykonać z użyciem stempla, czyli na tej płaskiej bazie możesz bezpośrednio nastemplować sobie napis i to też będzie świetnie wyglądać. A ja pod ręką nie miałam akurat żadnego wielkanocnego napisu, więc, więc postanowiłam wyciąć napis smacznego jajka. Zastanawiałam się, czy użyć ten, tego napisu, który miałam na pierwszych kartkach, które Wam pokazywałam, ale, ale ostatecznie postanowiłam wyciąć tym, pomimo że to była katorga. <laughs> Jeżeli masz więcej kartek do zrobienia, to nie, nie idź w ten deseń. Tak jak widzisz, staram się tuszować obydwoma kolorami, które wykon- którymi wykonywałam jajeczko, ponieważ te kolory się blendują ze sobą. No i co za tym idzie, będą doskonale pasować do mojej kartki. Tylko w przypadku tej kartki użyłam samego koloru pomarańczowego, bo uznałam, że pomarańczowy będzie takim bardziej jaskrawym dodatkiem napisu. I jeżeli bym dodała ten zielony do pomarańczu, to mogłoby wyjść coś zbliżonego do brązu, więc chciałam uniknąć brzydkiego koloru na mojej kartce. Tutaj no właśnie skończyłam. Teraz pojawi się maszynka i będę wycinała te napisy.
Wracając do napisu, napisy można wykonać embosowane. Można też wykorzystać gotowe napisy z arkusza skrapowego. Także wiele możliwości, aby usprawnić i przyspieszyć sobie pracę. Ja tutaj sobie akurat spowolniłam pracę, bo dodałam sobie cięższy element, ale ostatecznie kartki będą całkiem fajnie wyglądały, nawet pomimo tego, że nie wszystkie napisy będą przyklejone prosto. I tutaj powiem, że nie bójmy się tego, że coś gdzieś nie jest prosto. Jeżeli robimy to na własny użytek i nikt tego nie będzie oceniał w formie klienta, który za to płaci, to pamiętajcie, że jest to rękodzieło i jeżeli wysyłacie do rodziny, to liczy się przede wszystkim pamięć i to, że mieliście chęć stworzenia czegoś, czym obdarujecie danego członka rodziny. Także naprawdę nie przejmujcie się czymś, że coś jest gdzieś krzywo albo, no nie wiem, powiedzmy napis Wam troszeczkę zjechał, no cokolwiek, czy tuszowanie się nie, Wam nie podoba, bo gdzieś jest jakaś plamka. Kompletnie się tym nie przejmujcie, ponieważ osoby z rodziny nie wiedzą, jak to powinno wyglądać, więc cieszą się przede wszystkim tym, że sprawiliście im radość i że pamiętaliście o nich. W tym jakże trudnym ostatnio czasie to chyba ma bardzo dużą wartość, więc myślę, że, myślę, że warto, <laughs> nawet jeżeli coś będzie nieidealnie. Ok, wracając do karteczek, jak widzicie, teraz sobie dopasowuję napisy do każdej kolejnej kartki. Lubię pracować taśmowo. Nie wiem czemu, może, może wydaje mi się, że to oszczędza mój czas. Takie bawienie się z jedną, każdą kolejną kartką jakby wydaje mi się ponad moje siły, więc, więc staram się pracować taśmowo. Tutaj, jak widzisz, używam tekturki, birmaty, jakiejś tam ścin- ścinków do podklejenia kurki. Pomyślałam sobie, że troszeczkę nie za grubego dystansu może się tutaj fajnie sprawdzić. I no, każdą kurkę podklejam, <clears throat> podklejam na kwadraciku birmaty. Z napisami będę się trochę dłużej bawiła, ponieważ Nie chciało mi się szukać mojej buteleczki z metalową końcówką, buteleczki klejowej, więc tutaj nakładałam klej tą grubszą końcówką i odsączałam ją na serwetce, ale każdy <laughs> sposób przyklejania ażurowych napisów jest dobry. Ja wiecznie, ale to wiecznie notorycznie zapominam używania dwustronnego arkusza klejącego, bo to w sumie byłby najlepszy sposób przyklejania napisu tego typu ażurowego do kartki. Ok, moje kartki są już prawie gotowe. Mam nadzieję, że zainspiruje Cię, a jeżeli nie, to może zapiszesz sobie pomysł na przyszły rok. <laughs> A jeżeli wykorzystasz go jako inspirację, będzie mi niezmiernie miło, jak mnie gdzieś oznaczysz, przyjdę, pooglądam i skomentuję. A jeżeli filmik Ci się podobał, będzie mi miło, jeżeli zostawisz ślad po sobie, po swojej obecności i jeżeli nie chcesz przeoczyć kolejnych treści na moim kanale, to proszę zasubskrybuj. A tymczasem żegnam się i do następnego filmiku. Pa!